W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
W poniedziałek rano, po godzinie 5, policja dostała zgłoszenie o zabójstwie w Koziegłowach. Napastnik zaatakował 51-letnią kobietę, gdy ta wychodziła z domu. Sprawcą okazał się były mąż kobiety. Świadkiem zdarzenia byłą sąsiadka, która wezwała policję. 58-latek został zatrzymany. Grozi mu dożywocie. Makabryczne odkrycie na Piątkowie. Strażacy podczas gaszenia w nocy samochodu na jednym z parkingów na osiedlu Bolesława Chrobrego znaleźli we wraku zwęglone ludzkie zwłoki. Po policyjnej analizie okazało się, że to ciało 60-letniego właściciela auta. Śledztwo ma wyjaśnić przyczyny tragedii. Poznańska Fundacja Redemptoris Missio wspólnie z Uniwersytetem Medycznym i polską misjonarką siostrą Nazariuszą Żuczek stworzyli w Kamerunie dwie pracownie audiometryczne. Dzięki temu lekarze będą mogli badać słuch tamtejszych mieszkańców. W niecodzienny sposób mieszkańcy Jeżcy upamiętnili strażaków, którzy zginęli w pożarze kamienicy ulicy Kraszewskiego. Na ulicy, na jednym z hydrantów, zamontowano pamiątkową tablicę z nazwiskami ratowników, którzy zginęli w płomieniach.